Zajezdnia forteczna W S trzy. Widzimy sto pięć o wysokich numerach. Tam jakaś beta. Tutaj nasza alfa. Widzimy osiem osiem. Nawet tym razem wyświetlacz mamy. Witamy organizatora.
Dzień dobry.
Więc tak, witam na czwartej fotonocce tramwajowej Sloniczeja. Za chwilę z organizatorem też będzie mały wywiadzik. Więc tak, jest to już właśnie czwarta fotonocka tramwajowa, moja trzecia. Było już Kombino, Tatra, sto pięć dwukierunkowa. Teraz przyszedł czas na Alfę. Fajnie się zapowiada.
Witam, witam serdecznie.
Witam. Co tam?
Dzisiaj jeździmy Moderusem Alfą H F zero siedem D C zmoderniz-, zmodernizowanym w dwa tysiące dziewiątym roku.
A dlaczego nie D C?
Dzisiaj jedziemy Moderusem Alfą zmodernizowanym w dwa tysiące dziewiątym roku przez Modetransa, a ten tramwaj wyprodukowany został jako sto pięć N z siedemdziesiątego piątego. W osiemdziesiątym drugim była modernizacja na sto pięć N A. Także to już są, jakby powiedzieć, larytasy, ponieważ od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku M P K Poznań własnymi siłami modernizuje te tramwaje. To można poznać po nowym malowaniu. Na przykład wagon sto sześćdziesiąt sześć, osiem cztery, dwieście cztery już są zmodernizowane. Kolejny tramwaj, który teraz niedawno wyjechał na ulicę Poznania, dwieście siedemdziesiąt dwa po modernizacji. Jeszcze trochę i myślę, że do końca roku zdążą zmodernizować wszystkie pozostałe. Teraz, y, sto osiemdziesiąt już jest kolejny w kolejce. Także dziękuję za uwagę i bawcie się dobrze.
Ogólnie bardzo śmieszna sprawa jest, jeśli chodzi o nazewnictwo tego wozu. Wikipedia powie wam, że jest to Moderus Alfa. M P K powie wam, że jest to sto pięć, a motorniczy powie wam, że jest to po prostu Moderus. Jeśli chodzi tutaj właśnie o wojny w nazewnictwie, ja się nie będę w to angażował. W tytule dałem sto pięć N A Alfa, żeby było więcej zasięgu. Natomiast czy to jest Alfa, czy to jest sto pięć, ja tutaj nie będę się wypowiadał. Tabliczka znamionowa mówi, że jest to sto pięć N H F zero siedem, czyli można by niby powiedzieć, że to jest Alfa. Właśnie modernizacja w dwa tysiące dziewiątym i tak jak Michał powiedział, M P K wysyła właśnie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego te tramwaje na naprawę główną. I są przemalowane i trochę w środku też delikatnie zmienione. Nie mają tych nagrzewnic takich grubych po bokach, tylko te pod siedzeniami. I podobno jeszcze jakiś tam remont elektryki przy okazji, jak dobrze pamiętam. Więc to jest pożegnanie klasycznej wersji Alf przed naprawą główną. No wiadomo, że Alfa jest zrobiona ze sto pięć, ale z tym nazewnictwem są pewne kontrowersje. Samych tutaj przewodów do jazdy ukrutnionej, do łączenia między wagonami, były różne wersje. Mamy alfy z kilkoma wtyczkami, z jedną, dwoma, także to też tutaj nie jest jednorodne i czasami się trafia także mocowanie na trytytki. Certyfikowany pojazd z fortecznej.
Oj, za tą Alfę to nie wiem, czy nie oberwiesz. osiem osiem plus osiem siedem.
Słuchaj, forteczna pełną klasą.
Tak, forteczna. Bugatti, forteczna. <laughs> Dowiedziałem się, że w wojnie o nazewnictwo Alfy najbezpieczniej jest mówić po prostu Moderus. osiem osiem, bo taki numer naszego pojazdu. To już czwarta fotonocka tramwajowa. Michał nawet tym razem o displaye zadbał. Czekam. Przełączamy. Moderus Alfa H F zero siedem. Oj, za tą Alfę to nie wiem, czy nie oberwiesz.
Muzyka.
Witam bardzo serdecznie na czwartej fotonocce tramwajowej. Jedziemy Moderusem Alfą H F zero siedem, zmodernizowany w dwa tysiące dziewiątym roku.
Nie, poczekaj, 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 poczekaj.
Najpierw był to tramwaj sto pięć N z siedemdziesiątego piątego, później zmodernizowany w osiemdziesiątym drugim roku, a teraz od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku M P K Poznań modernizuje własnymi siłami te tramwaje. Możemy je poznać poprzez nowe malowanie. Modernizacji podlegają, e, wzmocnienie schodów, części elektroniczne oraz, oraz lakier. Lakier malowany jest na Franowie, a inne części elektroniczne przywracane lub regenerowane na zajezdniach Forteczna i Głogowska. Pochwalę się, że zajezdnia Głogowska już wszystkie te wagony wyremontowała. Forteczna opóźniona. Dziękuję bardzo.
Forteczna w formie.
Liczę na dobrą współpracę, udane kadry i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Miłostowo.
Ruszamy, ruszamy.
Wszyscy są? Nie wiem. Teraz! Do Huberta, że kontrolę. Do Huberta, że robimy kontrolę.
Tu można leżeć sobie normalnie.
Mhm. Rąk nie trzeba używać.
A, a dodam, że mnie ręka boli. No niestety lewa padła, coś od łokcia, więc dzisiaj takim przyjemność.
Bez joysticka.
Bez joysticka, nóżkami. Dawno nie miałem tego typu wagonu, więc sobie pojeździmy dzisiaj dla przyjemności.
Ze sto piątką to sama przyjemność. Dopóki się nie spali.
Nie zapeszajmy.
Spokojnie, żartuję.
Tu często wjeżdżają samochody, trzeba uważać.
Wczoraj ten wagon miał przegląd techniczny, O T tak zwane, więc jest sprawny i elektronicznie, i mechanicznie.
No i git.
Mamy ogrzewanie. W tych wagonach często jest awaria ogrzewania. Musi ostygnąć, wyłączyć trzeba, ostygnąć, dopiero można dalej bawić się w ogrzewanie. Szyby zaczynają parować, żebyśmy nie zjechali na usterkę ogrzewania.
Nie, nie dostałem.
<laughs>
A wagonu masz te same co na szyby?
No tu mam wszystko, nie?
Ale tym samym regulowane?
Czekaj, kurde, ja mam z tyłu ogrzewanie. Zaraz muszę opalić. Tam jedzie Tatra. Jedyna słuszna Tatra to czterysta dziesięć.
Za nami... Za nami też ma być Tatra, jak dobrze szczaiłem. Nie wiem, bo się nie przelogował jeszcze.
<laughs> Zobacz, jak się zatrzymują. <laughs> Zielone, <laughs> zielone, <laughs> białe.
Ta, zielone.
W mojej głowie. <laughs>
Jedyne miejsce, gdzie tramwaj ma zielone, to tunel Franowo.
Tak jest, potwierdzam. Tak. Sygnalizator kierunkowy.
Zbliżamy się do Poznani.
Dobre hamulce ma ten wagon. Sprawdzili, musieli wczoraj sprawdzić. Wagon idzie na razie ładnie. Zobaczymy przy końcu imprezy, co będzie. Ładnie hamuje, ładnie się zbiera. Nie ma co na razie narzekać.
No, hamulce czuję.
A ładnie hamuje, widzicie? Leciutko? Możecie to widzieć na filmie, sobie wyobrazić. <laughs>
O, są drillowcy. Jeden drugiego przewrócił. Legendy o drillowcach jednak prawdziwe.
Z, tu mamy ciekawe światło.
Aha.
Z drugiej strony mamy dwa takie sygnalizatory.
Fotostop na Miłostowie dobiega końca. Nasz tutaj pierwszy cel podróży. Jak na razie jedziemy dalej. Minęła niecała godzinka od wyjazdu, także spoko. Mamy dużo czasu dzisiaj, więc mam nadzieję, że sporo się uda objeździć.
Jest pionowy. Auto, uwaga.
Wypierdalaj! Wypierdalaj! Ale chyba zrozumiał, sądząc po jego twarzy. Ziemi skąd nasz ród?
Idzie, aby podrzeć mowy.
Tutaj chyba jeszcze nie, nie jechaliśmy, bo przebudowa była.
No.
A.
Teatralka.
Dominik!
Białe ledy porobili. My naprawa.
Wszyscy są z tego co widzę.
A Dominik znowu śpi.
Nie, nie, nie ma.
Żniwna.
Dominik, Dominik, Dominik.
Kurwa, wypierdalać stamtąd!
Linia osiem. Znowu kontrola.
Kontrola biletów. Proszę przygotować bilety do kontroli.
Z kanarami powrót do przyszłości. Dzięki. No, za zablokowany. Sesę nie odbije. Ale mam przedziurkowany. Sprawdzony dwa razy. To też zablokowane. Ale to nic nowego. A pekomat się nie zablokował. Traczek.
Na razie zadowolony, ale zobaczymy, jak będzie potem. Uwaga, po lewej stronie bób!
O, wodór.
Zwiedzamy nocny Poznań. Kolejna nocka, czwarta. Bardzo długo tu czeka, będzie trzeba czekać za światło.
Oj tak, oj tak.
Włodór.
No, nagrałem.
Skasować cały świat.
Co, nie chce przełożyć?
Aktualnie na wagonie jest Wixa. Jedziemy w stronę Pestki.
Nie mam, bo tam konstal będą na sobie przejechały?
G P S-a kurwa nie.
Jeszcze rolek. Jaka zadowolona była.
Przed nami jedzie kombino zmodernizowane, tak zwane bobry. W kwestii hamowania, przyspieszania, to stare są lepsze. W końcu z, tak, oczywiście stary Siemens to stary Siemens, nie ma co poprawiać po Niemcu.
Stary kombina.
Ale w kwestii takiej, że widok, yy, szyba i miejsce w kabinie, no to jest fajny tramwaj, naprawdę. I po modernizacji, i stary.
No z perspektywy pasażera, no to one były już zużyte, nie? I trochę przestarzałe, więc N G raczej na plus.
Mogliby chociaż zachować e, malowanie tradycyjne i w środku żółte, żółte poręcze.
Żółte poręcze, no. Mi się nie podobają te tylko czarne tyły. Tak jak Skody we Wrocławiu.
No na początku.
No dobra, dobra, wybaczam.
No, myślałem, że powiedziałeś wypierdalaj.
<laughs>
Teraz dworzec zachodni, będzie fajnie. Mało co tam wjeżdża. Ładnie teraz pojedziemy dolną kaponierą, jest oświetlone. W ogóle Pestka jest... To jest, to jest trasa na skalę światową, można powiedzieć.
No, w sumie takie metro na ziemi.
Tak.
No.
I bardzo usprawnia no to dojazd z Piątkowa na różne uczelnie, do pracy.
Ale według mnie powinno być więcej takich tras. I tak jest za mało.
No tak, ale... Ale chcemy...
Albo jakby Pestka do Górczyna była i dalej.
Dobra, teraz zabrzmi trochę nerdowsko, ale przez to, że Poznań nie został tak zniszczony w drugiej wojnie, podczas drugiej wojny światowej, to...
To byśmy mieli więcej tras.
No byśmy mieli w ogóle stonka.
Przecież przed tym, przez, e, byśmy jechali przez e, rynek. Normalnie.
No ale...
No ta, no.
Uwaga, wjeżdżamy na dworzec zachodni, na pętlę.
O.
A po prawej stronie niestety musimy patrzeć, czy coś jedzie.
Dolega.
I przepuścić jakiegoś flota.
Patrzcie, czy coś jedzie od prawej, moi drodzy.
Na razie czysto. Czysto, czysto.
I jedziemy i sobie wjedziemy.
Kurde, w życiu tu nie byłem.
Co ty, dziewiętnastką się tu jeździło?
No ja nie pamiętam dziewiętnastki. Prawdziwej.
Prawdziwa dziewiętnastka.
Prawdziwa dziewiętnastka z zachodniego na Sobieskiego.
Kurde, ja...
No.
Od razu wjedziemy, mi się wydaje, tu. Bo tu są dwa tory.
Aż się ludzie zdziwią.
No tu podjedzie, Michu.
Na, na prosto, na tor czy na ten boczny? Nie wiem właśnie. Kurde.
Na boczne, co?
Na, nie wiem, czy będzie lepsze foto. Będzie lepiej tu chyba. Tak, my się tu zmieścimy, na, na tle wozu będziemy.
Jesteśmy na pętli na dworcu zachodnim. Szczerze mówiąc, muszę przyznać, że nigdy tu nie byłem, nie jechałem właśnie jak była ta dziewiętnastka od Sobieskiego na zachodni. No i pierwszy raz tutaj właśnie przejazd. Fajnie, mała taka pętla. Aktualnie nie jest używana, bo nic tu nie jeździ. Dwunastka i czternastka jeździ tutaj. Fajne, fajna ciekawostka. Właśnie mamy dwunastkę. Na pewno się nie spodziewała nagrania o tej porze. No tak, ogólnie ludzie zaczęli mi zadawać pytania, czy to koniec sto pięć w Poznaniu, czy to koniec Alf Moderusów, czy jak to nazwać. Po prostu nie, tak jak Michał mówił, będą one mieć naprawę główną, czyli będą przemalowane i tak dalej, ale jeździć będą dalej jak na razie.
Uważajcie, kombina!
Bubr!
My na tym zjedziemy.
Dębiec! Dębiec!
Wiktor, do budy jedziemy.
Następny fotostop gdzieś na trasie do Dębca.
Zabawna sytuacja. Kierowcy samochodów osobowych mają bardzo duży problem, żeby ominąć tramwaj na drodze. Dotarliśmy na Dębiec P K M. Mieliśmy tu przed Dębcem ciekawy fotostop. Mianowicie właśnie kierowcy nie wiedzieli, jak nas omijać. No jest już ta godzina późna, że nic nie jeździ. Tutaj dwieście trzynaście na Mogileńską, taka bardzo długa linia nocna. Jestem na tle takiego bardzo znanego negatywnie przejazdu kolejowego w Poznaniu na Dębcu, ponieważ tutaj się stoi chyba po prostu najdłużej. Tak, na pętli teraz tutaj jest ładnie. Jest nowa budka Z T M-u i dyżurnego i w ogóle. I są robione zdjęcia w kabinie za sterami i mała przerwa na toaletę. Za chwilę północ, na mieście się zrobiło luźno, więc mamy jeszcze trochę czasu, żeby pośmigać, kiedy ruch jest mniejszy. Trasa kórnicka.
Nowo otwarte, chce ktoś po bileta iść? Po Neoplana? No, Neopien jeszcze wyjadę.
Ja chcę Jelcza!
Ja chcę Tatrę!
W miejscach tunele są właśnie spoko, bo mamy dobre oświetlenie, w miarę spokój i można wykorzystać na przykład schody do tego, żeby zrobić zdjęcie z góry. pięćset jedenaście. Kombino!
Już następny dzień. Nowe imieniny i bardzo ciekawa linia.
No to sprawdź szybko, pojedziemy trochę.
Sobieskiego. Dokładnie godzina druga, więc restartuje się P K. Wyświetlacze w tej chwili nie działają. Standardowe zjawisko.
Tylko przypadkiem się nie zatrzymuj, bo faktycznie się spróbuję ładować.
Odbijamy kartę.
Odbijamy kartę.
Na ulicy nie własnej woli. Nie chodzi mi o ludzi, którzy walczą, może poddali. Dobrze jest.
Jest nisko to lustro bardzo.
A bez kitu to lustro.
Ajajajajajaj.
Display zaświecił w końcu.
Tak, pożegnanie jest. Tu jest bardzo niebezpiecznie ci powiem.
O shit.
Z tymi płotkami?
No, bo mogą się czasami, one się przewracają.
No ja wiem, koparki pierwszeństwo mają wszędzie.
Kurwa, te słupki to mi już... Tatrą tu ostatnio jechałem.
Chyba przejdzie.
Przejdzie, ale... Tatrą ostatnio tu jechałem, nie? Myślałem, że przyjebie.
Nowa towarowa.
Ja nic o nim nie wiem.
Kiedyś tego zakrętu nie było.
No. Ale powiem szczerze, że pomaga ten zakręt.
No, przyda przydaje się, nie?
Tak, pomaga, no. Obwodnica teatralki tak zwana.
Dlatego może, może tu jeździć siedemnastka, piątka.
Siedemnastka, piątka, dokładnie.
Ja mi...
Szkoda tylko, że oba po tej samej trasie prawie.
No tak.
Brakuje mi, żeby dziewiętnastka na, wil na Wildy tędy jechała.
Ej.
No i czego kurwa na tory, no.
A nie widzą, no nie widzą. Główny, pustki.
Poznań, main station.
Poznań PlayStation.
Jestem już zadowolony.
Dziękujemy, dziękujemy.
Więc...
No, impreza z Alfą dobiega końca. Było świetnie jak zwykle. Czekamy na kolejną. Prawdopodobnie będzie wiosną. Zjazd na bazę, akurat forteczna. Widzimy sto piątki Alfy, chociaż w sumie sto piątki i sto piątki, no tak.
Ja wcześniej
Nie wiedź w bramę!